Proszę Państwa, kontynuujemy dalej spotkania z przedstawicielami UNICEF-u. Przed Państwem teraz pani Aleksandra Duda, przedstawicielka biura UNICEF w Polsce. Bardzo prosimy, oddaję pani głos.
Dziękuję. Dzień dobry, witam, szanowni państwo. Nazywam się Aleksandra Duda i jestem przedstawicielką biura UNICEF-u do spraw uchodźczych w Polsce. Dzisiaj opowiem Państwu krótko o sytuacji dzieci migranckich w Polsce, o tym, czym zajmuje się UNICEF w Polsce, a także tym, czym będziemy zajmować się w przyszłości. Kilka słów o sytuacji w liczbach. Jestem zaszczycona, że mogę dziś w imieniu UNICEF-u ogłosić wspólnie z Ministerstwem Edukacji i Nauki oraz z Instytutem Badań Edukacyjnych, oficjalne rozpoczęcie praktycznego wdrażania naszego wspólnego projektu Szkoła Dostępna dla Wszystkich. Jako że nie miałam okazji zapoznać się z większością z Państwa wcześniej, opowiem teraz krótko o tym, co robimy w Polsce, dlaczego to robimy i co jeszcze wspólnie możemy zrealizować, angażując się w przyszłość naszych dzieci. Niestety slajdy będą po angielsku, ponieważ miał prezentować dzisiaj przed Państwem szef programu edukacji w UNICEF-ie, Francesco Calcagno. Niestety z przyczyn niezależnych od niego nie mógł tutaj być dzisiaj, ale prezentować będę w języku polskim. Jak zaczęłam kilka minut temu, parę słów o obecnej sytuacji, jeśli chodzi o dzieci uchodźcze i nie tylko w liczbach. UNICEF został zaproszony do Polski po to, by wesprzeć intensywne działania, jakie podejmuje Polska, aby zapewnić opiekę dzieciom, ich rodzinom uciekającym przed wojną w Ukrainie. Od początku wojny, czyli od marca zeszłego roku, granicę z Polską przekroczyło ponad 12 milionów osób. Z kolei granicę Polski z powrotem do Ukrainy przekroczyło prawie 10 milionów osób. Z tych osób, jak widzą Państwo na slajdzie, ponad 1 600 000 zgłosiło się do objęcia ochroną tymczasową. Dzięki temu otrzymały one PESEL, a tym samym świadczenia, w tym dostęp do edukacji, opieki zdrowotnej i innego wsparcia. 39% tych osób to kobiety w wieku powyżej 18 lat. Są to najczęściej mamy, ponieważ 40% zarejestrowanych uchodźców to dzieci. Jest to ponad 640 tysięcy dzieciaków z Ukrainy, które przyjechały do Polski. Prawie 10% w tej grupie to dzieci najmłodsze, czyli w wieku od 0 do 6 lat.
Jeśli chodzi o dzieci uchodźcze z Ukrainy już w systemie edukacji, to pod koniec zeszłego roku szkolnego, w roku 2022-2023, całkowita liczba ukraińskich dzieci, która była w wieku szkolnym w Polsce, to prawie 400 tysięcy dzieci, dzieci ukraińskich. I mówiąc o dzieciach, mam tu na myśli grupę dzieciaków w wieku od 4 do 19 lat. Całkowita liczba tych ukraińskich dzieci, które znalazły się w polskim systemie edukacji, to 170 tysięcy, czyli nieco ponad 40%. Oznacza to, że ponad połowa ukraińskich dzieci nie jest objęta polskim systemem edukacji. I równie niepokojące są dane, które wskazują na to, że 80% ukraińskiej młodzieży w Polsce nie uczęszcza do polskich szkół. Aby zaadresować te wyzwania, tą sytuację, UNICEF angażuje się w działania integracyjne dzieci ukraińskich, opiekunów, ale także społeczności lokalnych. Robimy to na trzech poziomach. Na poziomie krajowym współpracujemy z 5 ministerstwami, w tym z Ministerstwem Edukacji i Nauki. Opracowujemy razem z nimi polityki, strategie, które dotyczą spójności społecznej, transformacji cyfrowej, nauki języka polskiego jako języka drugiego. Zajmujemy się także opracowywaniem modelu wsparcia dla dzieci z instytucji opiekuńczych, dzieci ewakuowanych, które przybyły tutaj do Polski z Ukrainy. Zapewniamy także nieprzerwane dostawy szczepionek. Na poziomie lokalnym ściśle współpracujemy z 12 kluczowymi miastami, w których przebywa 75% uchodźców. Razem z samorządami ulepszamy, ułatwiamy dostęp do istniejących usług, tworzymy również nowe programy wsparcia. Z kolei z partnerami pozarządowymi wypracowujemy rozwiązania w celu utrzymania, dostarczenia nowych czy istniejących usług. Wypracowujemy także nowe rozwiązania. Oprócz tego jesteśmy również w partnerstwach z uczelniami, z instytutami badawczymi, a także z Ukraińskim Ministerstwem Edukacji. A teraz kilka słów o tym, jak UNICEF angażuje się we wspieranie systemu edukacji w Polsce od marca zeszłego roku. Współpracujemy z wymienionymi wcześniej partnerami, aby zapewnić różnorodne ścieżki wsparcia wszystkim dzieciom, rodzinom, pracownikom oświaty, ale także społeczności lokalnej, aby dzieci i młodzież miały dostęp do wysokiej jakości środowiska do nauki. Dzięki tej współpracy UNICEF pomaga zwiększyć potencjał instytucji edukacyjnych, opiekuńczych w zakresie przyjmowania dzieci i uchodźców i zapewnienia im odpowiedniej jakości wsparcia w nauce, ale także w zabawie, a także w diagnozowaniu specjalnych potrzeb edukacyjnych. I mówimy tutaj już nie tylko o dzieciach ukraińskich, ale także o dzieciach polskich. Nasze działania mają na celu między innymi wsparcie personelu, także specjalistów, opracowywanie i upowszechnianie materiałów edukacyjnych, diagnostycznych, tworzenie i wyposażenie przestrzeni do nauki, do zabawy, do ćwiczeń, zapewnienie wsparcia psychospołecznego, wsparcia psychicznego, psychiatrycznego oraz inne usługi, takie jak doposażenie laboratoriów, bibliotek, zajęcia z języka polskiego. Kierujemy także grupą roboczą do spraw edukacji, aby zharmonizować ogólnokrajowe działania na rzecz dzieci uchodźców zgodnie z międzynarodowymi wytycznymi i zasadami humanitarnymi. Jak wszyscy tutaj wiemy, edukacja to prawo zapisane w umowach międzynarodowych, w tym Konwencji o prawach dziecka, w której uchwaleniu Polska miała swój bardzo duży udział. Na podstawie wniosków wyciągniętych z ostatniego roku wciąż widzimy obszary wymagające dalszego wsparcia. Nie będę tutaj szczegółowo opowiadać wszystkich, pewnie Państwo również wszystkie je znacie, wymienię tylko te najważniejsze. Jest to bariera językowa wśród dzieci i nauczycieli, rodziców, także innych osób zaangażowanych w edukację, duża potrzeba zwiększenia liczby nauczycieli, szczególnie wykwalifikowanej kadry, specjalistów, także osób mówiących po ukraińsku lub rosyjsku. Rozbieżności w dostępie do edukacji, związane z tym ograniczona liczba miejsc w niektórych placówkach, różnice w poziomie wiedzy i umiejętności pomiędzy dziećmi polskimi i ukraińskimi, potrzeba edukacji międzykulturowej, programu adaptacyjnego dla dzieci ukraińskich i innych dzieci migranckich, dostrzeganie różnic kulturowych. Wciąż ograniczone są jeszcze interwencje edukacyjne na rzecz tak zwanych niewidzialnych dzieci, dzieci, które są poza systemem, nie objęte żadnymi statystykami, dzieci z grup najbardziej zagrożonych i niewystarczające jeszcze jest wsparcie w zakresie zdrowia psychicznego, wsparcie psychospołeczne nie tylko dla dzieci, ale także dla ich rodziców i nauczycieli. Jednym z wyzwań jest także dostępność danych. Związana jest z tym mobilność uchodźców, trudna identyfikacja dzieci uchodźczych, które nie są objęte polską edukacją formalną. Kilka słów o dzisiejszym projekcie. Na dzisiejszym spotkaniu podkreślamy znaczenie dostępnej edukacji. Dla nas oznacza ona nie pozostawienie żadnego dziecka w tyle oraz usuwanie barier, które utrudniają niektórym dzieciom dostęp do wysokiej jakości edukacji.
Razem z Ministerstwem Edukacji i Nauki, Instytutem Badań Edukacyjnych, ale także innymi instytucjami edukacyjnymi i organizacjami społeczeństwa obywatelskiego wspólnie pracujemy nad przełamywaniem tych barier. Ten projekt jest doskonałym przykładem na to, że nasze zaangażowanie może przynosić wymierne, pozytywne efekty. Nie będę o nim opowiadać w szczegółach, bo zrobi to za chwilę pani dr Beata Papuda-Dolińska. Powiem tylko, że w najbliższych miesiącach skupimy się na warsztatach dla nauczycieli, specjalistów, wypracowaniu konkretnych interwencji, które wspierają ich pracę, wspierają działanie całej szkoły. Podejmowane będą działania badawcze, dzielenie się wiedzą, wymiana doświadczeń, przygotowanie publikacji, katalog dobrych praktyk, który będzie zawierał sprawdzone interwencje sprawdzone w placówkach szkolnych. Rozbudowujemy też platformę szkoleniową, do odwiedzenia której już teraz Państwa zapraszam. Dodam jeszcze na koniec, że oprócz projektu Szkoła Dostępna dla Wszystkich, inne obszary działania, na jakich UNICEF skupi się w najbliższym czasie, to opieka i edukacja wczesnodziecięca, czyli dzieciaki od lat 0 do 6, transformacja cyfrowa w edukacji, dobrostan dzieci, umiejętności życiowe, umiejętności przekrojowe dzieciaków oraz dotarcie do dzieci znajdujących się poza systemem. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to spotkanie oznacza nie tylko oficjalny początek konkretnego projektu, ale jest także zapowiedzią kontynuacji naszego wspólnego zaangażowania w przyszłość wszystkich dzieci. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Cieszymy się, że UNICEF jest razem z nami i że właśnie tak duży projekt wspólnie realizujemy. Bardzo, bardzo pani dziękuję.